Witamy ponownie. Dzisiaj mamy wybór produktów, którymi nie mogę się doczekać, aby się z Wami podzielić. Nie chcę niczego uprzedzać, ale mogę zapewnić, że każdy znajdzie coś dla siebie. Wszystko zostanie ujawnione zaraz po piosence przewodniej.
Numer 5. Renomowana marka Brabantia zaprojektowała narzędzie kuchenne, które bardzo się przyda, gdy będziesz chciał przecedzić rosół, usmażyć i wycisnąć jajka lub zdjąć z patelni pyszne smażone ziemniaki, pozwalając jednocześnie, aby nadmiar oleju ściekł. Jest to wytrzymały nylonowy skimmer, który może wytrzymać temperaturę do 220 stopni Celsjusza i jest wykonany z jednego bezszwowego elementu. Można go myć w zmywarce, jest bardzo wygodny i objęty 5-letnią gwarancją. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 4. Ilsa zaskakuje nas prostą, ale praktyczną konstrukcją skimmera, który ułatwia wydobycie drobno posiekanego czosnku, papryki i cebuli podczas smażenia, a wszystko to dzięki bardzo drobnej siatce ze stali nierdzewnej, która doskonale filtruje gorący olej, zachowując smak warzyw. Ma mocną konstrukcję, która się nie odkształca, a jej niewielkie rozmiary ułatwiają przenoszenie. Środkowa część uchwytu jest wydrążona i umożliwia zawieszenie go na haczyku na przybory kuchenne. Doskonale nadaje się do spieniania bulionu, odtłuszczania mleka, a nawet odcedzania liści herbaty. Łatwiej jest je wyczyścić przy użyciu letniej wody. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 3. BRA w modelu Efficient wyprodukowali odpieniacz wykonany z silikonu spożywczego i stali nierdzewnej 18 dziesiątych, dzięki czemu możesz być pewna, że nie będzie on miał szkodliwego wpływu na Twoje ciało, a jednocześnie oferuje nowoczesny, zalotny i funkcjonalny design, łącząc uderzający pomarańczowy kolor ze szczotkowanym metalem. Jego długość wynosi 36,5 cm, a średnica łopatki 10,5 cm. Jest lekki, waży zaledwie 99,8 grama i zajmuje niewiele miejsca. Jego uchwyt jest chłodny w dotyku. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer 2. Firma Fackelmann z powodzeniem zaprojektowała solidny i wytrzymały skimmer kuchenny, który jest wykonany ze stali nierdzewnej i może być używany zarówno we wrzącej wodzie, jak i w gorącym oleju, co ułatwia wyciskanie makaronu, jajek w sosie jajecznym i ravioli, a także smacznych warzyw w tempurze. Wymiary narzędzia to 29 cm długości i 11,5 cm głębokości, która stanowi koszyczek kadzi. Posiada solidną rączkę, która ułatwia i zapewnia pewny chwyt. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu.
Numer 1. Jest to najwyższej klasy ergonomiczny odpieniacz cedzakowy niemieckiej firmy WMF, wykonany z opatentowanego stopu stali nierdzewnej 1810 chromarganu, który zapewnia, że zawsze pozostanie w doskonałym stanie, tak jak pierwszego dnia. Ma długość 36 cm i średnicę w obszarze odprowadzania 12 cm, wystarczająco szeroką, aby odciągnąć naczynia bez kropli oleju. Można go myć w zmywarce. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie.